Witamy serdecznie sprzed budynku publicznego w Głogowie. Moi drodzy, dzisiaj rozprawa dotyczyła zamiany kary pieniężnej 3000 zł, kary grzywny, na pozbawienie wolności. W międzyczasie dotarłem do pewnych dokumentów. Jest ze mną Andrzej.
Witam.
Wielebny, który był dzisiaj, obserwował, jak wyglądało postępowanie to zamienne, ale w międzyczasie dotarliśmy do dokumentów, które jako Dziecięce Weto, Stowarzyszenie Dziecięce Weto, które staje w obronie najmłodszych, nieletnich, gdzie dokonano gwałtu na dziewięciolatce. Gwałtu na dziewięciolatce, jak również na drugiej dziewczynce w wieku 6 lat. To wszystko dzieje się po decyzjach tutejszych sędziów, którzy dzieci oddają do rodzin zastępczych. W tych rodzinach zastępczych dzieją się takie cyrki, że to się w głowie nie mieści. Gwałt na dzieciach. Mamy dokumentację. Niestety nie będę upubliczniał danych dzieci, jak również. Natomiast mamy dokumentację, kartę informacyjną ze szpitala, w której rany krocza są tutaj między innymi, moi drodzy, w opinii lekarskiej uwzględnione. Jest zalecenie szycia na chirurgii dziecięcej. Zeznanie mamy również przed sądem w niebieskim pokoju, w obecności sędziego, kuratora, adwokatów, jak i rodziny, prawowitej rodziny, której odebrano. Jest tutaj, w tych dokumentach posiadam właśnie wszystko. Natomiast dzieci opisują wszystko co do zdarzenia bardzo dokładnie, co się wydarzyło, jak to się wydarzało. I tutaj rodzina zastępcza miała w tym udział, ponieważ nawet dziecko w ten sposób opisuje, że wujek wyjmował nagiego.
No właśnie.
Dziecko nazywa to w delikatny sposób. I co dalej robi? Robił to również z drugą dziewczynką. Moi drodzy, kiedy podjęliśmy tutaj wspólnie interwencję w górze i robiliśmy petycję, skierowano przeciwko mnie kolejny akt oskarżenia na podstawie fałszywych zeznań kuratora, właścicielki rodzinnej placówki i dwa procesy, między innymi ta organizacja z Warszawy, taka
No nieważne jaka, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Nieważne jaka, wszyscy wiedzą tak dokładnie. Również maczała w tym palce. Dzisiaj na czytelni akt spędziłem półtorej godziny, sfotografowałem wszystko. Mamy dowody kolejnych zbrodni tego zbrodniczego systemu. Andrzej, widziałeś dzisiaj zachowanie neoKRS-owca, który doprowadził między innymi do, pamiętacie matkę Martę S., nie będę już mówił o nazwisku, która między innymi przez niego została skazana, przez niego przebywała w zakładzie karnym, moi drodzy, dlatego, że postawiła się systemowi, dlatego, że szukała pomocy. Znalazła tą pomoc u nas w Stowarzyszeniu Dziecięce Weto, które podjęło się interwencji. To wszystko było opisywane tutaj w głosie Głogowa między innymi. I jak dzisiaj odbierasz to zachowanie neo-KRS-owca? Przemysława K.
Witam wszystkich, witam Michała. Powiem tak, 5 minut, czyli godzina 9:25
5, tak.
Byłeś ty i czterech jeszcze innych
W jednej strefie czasowej.
w jednej 5 minut na postanowienie o pozbawieniu wolności lub tych prac społecznych.
9:25,
Czyli 5 ludzi.
pięciu ludków. Pięciu istot.
Minuta na jednego człowieka. Tam po prostu jest maszynka do robienia pieniędzy. To nie są, to jest po prostu nie do opisania bandytyzm, który tutaj jest. Jak można w ciągu jednej minuty przesłuchać danego człowieka do danej sprawy? Jedną minutę.
Kiedy zażądał moich dokumentów, mojego dokumentu tożsamości, który okazałem, na mój wniosek poprosiłem również o okazanie legitymacji sędziego, asesora. To nie jest nawet sędzia, to jest asesor sądowy. Wiecie, co mi odpowiedział? Że jego legitymacja jest w sądzie okręgowym w Legnicy, przepraszam. Żebym tam się udał w celu zobaczenia, czy on to jest on. Moi drodzy, ja potwierdziłem swoje dane, on tego nie zrobił. Więc nie wiedziałem, z kim mam do czynienia, dlatego między innymi został złożony wniosek.
O wyłączenia
Na jakiej podstawie?
osoby fizycznej, która nie ma umocowania prawnego do tytułowania się sąd rejonowy w Głogowie.
Tak się dzieje, czy tak się dzieje w całym kraju?
Tak.
W całej Polsce?
Dokładnie tak.
Ten budynek, ten sąd został powołany w roku 70.
Na podstawie rozporządzenia, nie, ten w 83, bo to w Lubinie jest na podstawie, nie.
W 73, tak? W 83?
W 83 w Lubinie jest powołany rozporządzeniem komunistycznego ministra. Taka jest podstawa prawna działalności sądu w Lubinie. W Głogowie na podstawie rozporządzenia ministra z 80 bodajże trzeciego roku.
Czyli zbrodniczy.
System powołał tą instytucję i to jest jej podstawa prawna istnienia
I do dnia dzisiejszego ta zbrodnicza instytucja funkcjonuje. Wracając do pani Marty, która podjęła działania wspólnie z nami, zwróciła się z prośbą, bo nigdzie nie mogła uzyskać pomocy. Pisała wiele skarg, wiele zawiadomień. Jest jeden prokurator, który prowadził te wszystkie sprawy, jak również moją i inne pani Marty. Kierował akty oskarżenia przeciwko nam i przeciwko niej wcześniej. Doprowadził, sędzia ten neo-KRS-owiec, doprowadził do Przemysław K., doprowadził też do zatrzymania Marty, wydając wyrok, którego nie powinien wydawać, ponieważ nie jest konstytucyjnym urzędnikiem, sędzią tak zwanym. Nie jest wybrany poprzez naród polski.
do sprawowania władzy sądowniczej.
Ten zbrodniczy system, ci zbrodniarze w togach doprowadzają do wielu tragedii. Dorosłych, ale przede wszystkim dzieci, ponieważ tu dzieci ucierpiały najbardziej, gdzie matka zwracała się o pomoc do wszystkich instytucji. Te instytucje, nie pozbawiając jej nawet praw rodzicielskich, później ograniczając, ograniczały jej dostęp do własnych dzieci. Tu wspomnę, że jedno z tych dzieci, oprócz jeszcze tych zgwałconych, trafiło na oddział intensywnej terapii kiedy przebywało w placówce zastępczej z bardzo ostrym zapaleniem opon mózgowych. Groziła śmierć. Powikłania są do dzisiaj. Za tym wszystkim mam tutaj wyszczególnione dwójkę taką, Katarzyna D. i Marcin M. I dochodzi do tego prokurator Anna G., którzy doprowadzają, jak również tuszują te wszystkie sytuacje. To, co się dzieje, opisywał głos Głogowa. Moi drodzy, co jeszcze można zrobić i co jeszcze można powiedzieć, żeby wreszcie naród się obudził? Andrzeju.
Naród się za niebawem obudzi, jest to kwestia czasu. Skryminalizowani wszyscy ludzie, którym wyrządzają krzywdę. No nie ci, którzy dzisiaj akurat wchodzili, nachylali czoło i sędzia, który nie ma umocowania konstytucyjnego, pozbawiał ich wolności.
Odbierał dzieci.
No tego to akurat, to co dzisiaj widziałem, bo mówimy o tej sytuacji, tak, tym sędziu.
Tak.
O tym sędzi, natomiast
Sędzia w ogóle siedział sobie z boku, nie siedział na tym głównym miejscu. Mam zdjęcie, zakrywał twarz w ten sposób, zakrył sobie twarz.
to jest parodia.
Udostępnię tą fotografię, natomiast jeszcze na kolanie nogi i na kolanie sobie czytał, ręcznie, nie było protokolantki. Dopiero w późniejszym czasie dołączyła do nas protokolantka.
Dokładnie.
Więc cyrk na kółkach, tak? Taka jest powaga tego domu publicznego w Głogowie.
Tu nie ma, tutaj jak świstak zawijał w te sreberka, tak? Siedział i sobie zawijał, po prostu odpracowywał jakieś tam zadanie i to wszystko. To nie ma w ogóle, nie, to <laughs> jest nie do opisania. To jest.
Ci, co dołączyli, musimy kończyć ze względu na to, że no niestety bateria nam już się kończy w naszym telefonie. Tutaj są dokumenty z akt sprawy. Zgwałcone dwie dziewczynki, wydane postanowienie jednej z pracownic udających wymiar sprawiedliwości do rodziny zastępczej. Dwie dziewczynki zostały zgwałcone. Wymagały hospitalizacji, wymagały operacji. Karta informacyjna również tutaj u mnie jest, jak również zeznania w niebieskim pokoju dziewczynek, które opowiadają, co im wujek robił. Tam, gdzie trafiły do rodziny zastępczej, co się wydarzyło. Potwierdzają badania lekarskie. Tutaj mam kartę informacyjną. Mam również akta mojej sprawy, gdzie nie mogę jeszcze publikować, nie mogę mówić, ponieważ jest tryb utajniony. Natomiast jest tam bardzo dużo ciekawych wątków, gdzie kurator proponował propozycję, składał propozycję seksualną matce pod warunkiem, że wtedy nie odbierze jej dzieci. Ten reportaż również był z Głogowa zamieszczony i ten zarzut mam właśnie, że ja upubliczniłem takie informacje. Cóż jeszcze możemy powiedzieć?
No, tutaj akurat Michał pisze, że ludzie się obudzą, jak wyjadą tam za tą naszą granicę, tak, na wschodnią, walczyć za dobrostan właśnie tych urzędników, którym zabezpieczono bezpieczne miejsce, czyli w tych sądach, żeby mogli dalej wykonywać te swoje czynności.
Wschodnią.
Posłowie pozostaną, tylko to mięso armatnie będzie mogło wyjechać.
Czyli mężczyźni, ci więźniowie, którzy są osadzeni i tak dalej, pozbędą się dobrego materiału genetycznego, pozbędą się też mężczyzn, a później zajmą się kobietami i przede wszystkim, jak to na każdej wojnie bywa, będą zabierać dzieci. Z tym przesłaniem żegnamy Was, udajemy się w swoją drogę.
I zdrawiamy. W przyszłym tygodniu kolejne. Przypomnę, że mamy piątek, a w tym tygodniu już 4 miałem rozprawy. Byliśmy w 4 domach publicznych na terenie Dolnego Śląska i województwa małopolskiego. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.